Chcę schudnąć, więc zacznę od małych zmian. Zamiast całego batonika zjem dzisiaj dwie kostki czekolady. Od jutra zaczynam dietę. Zero słodyczy, tylko czysta micha. Ja po prostu zamienię smażenie na pieczenie, a do makaronu dodam więcej warzyw. Stopniowo. Wyrzucam wszystko z lodówki. Tylko ryż, brokuł i kurczak. Chcę schudnąć raz na zawsze, więc ustawię sobie realny cel. Pół kilograma tygodniowo brzmi realnie. Muszę schudnąć jak najszybciej. Najlepiej 10 kg w miesiąc. Robię detoks. Zamówię sobie coś rozsądnego, na przykład sałatkę z kurczakiem. Dieta to nie jest więzienie. Nie mogę wyjść na miasto, bo mam dietę. Odchudzanie to jest proces. Liczy się systematyczność, a nie tempo. Nie ma efektów po tygodniu. Rzucam to wszystko. Dieta to jest styl życia. Kiedy jest nie do wytrzymania, coś ewidentnie nie działa. Dieta musi boleć. Jak się nie męczę, to znaczy, że coś nie działa. Zjadłem ciastko, było pyszne, ale lecimy dalej z planem. Zjadłem ciastko. No trudno, zacznę od poniedziałku. Obserwuję J. Miklaszewskie odchudzanie i wiem, co mam robić. Ewidentnie coś robię źle. Gdybym tylko wiedział, kogo obserwować.